Siema, siema, dzisiaj jesteśmy na G4Skins, zrobimy sobie bitewki do 100 zł, tam na różne warianty, w stylu jedną bitwę ze skrzynki za stówę, jakąś bitwę, gdzie użyjemy dwóch skrzynek za 50 zł i tak dalej, i tak dalej. Na różne warianty. Zobaczymy, który po prostu najlepiej nam tutaj wyjdzie. Przed tym przypominam, że strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to możesz sobie wejść pierwszy link w opisie, albo jak już wejdziesz na stronkę, to sobie możesz tutaj użyć kodu promocyjnego Svert, bo on Ci oczywiście da 5% więcej przy dodawaniu, jak i również skrzyneczkę tutaj Milspec do otworzenia na start. Także zapraszam. Evencik również macie, więc przy wpłacie walutę eventową będziecie dostawali tak samo jak za otwieranie skrzynek eventowych, przez co potem możecie sobie je wymienić i dostać jakiegoś kolejnego skinka. Dobra, pójdźmy do tych bitewek. Już były takie odcinki u mnie na kanale, no z czego tutaj nie było. Więc zacznijmy sobie tak. Od jednej skrzynki za 100 zł. Jaką my tu możemy wkleić? Mamy pełno i to idealnie za stówę. Oczywiście jak ktoś użyje bonusu kodu Svert, to jakby wpłacił całą stówę, to by miał 105, nie? To wiadomo. Ale spróbujmy sobie ciekawskiego. O tako. I będziemy dzisiaj robić bitewki na 3 osoby. Fajnie by było je sobie pozgarniać, zobaczymy. Nawet jak się nie uda pozgarniać, to po prostu zobaczymy, kto tutaj, która bitwa da nam najwięcej. Może niekoniecznie mi, ale w ogóle komukolwiek. Dobra, także jedna skrzynia ciekawski i no i Chantico's Fire za 160, no to okej, tylko że ta reszta, tylko że ja i bot Arnold niestety zbyt dużo nie podbiliśmy tutaj. Możemy spróbować jeszcze raz, tylko na przykład z innej skrzynki za stówę i będzie to na przykład Ginold. Zaraz zejdziemy oczywiście na dwie skrzynki po 50, na cztery skrzynki po 25 i tak dalej, i tak dalej, więc spokojnie, w miarę szybko to ogarniemy. Dobra. Ginold potrafi, no to jest skrzynka według mnie bardzo fajna i kurwa tak się dzieje, zobacz to. Dziękuję. Bitwa za stówę. Ogółem całego tego typu T. No i o to chodzi. Czyli możemy w takim razie sobie już przejść tutaj do skrzynek za 50 zł. Może weźmy tak o 48 jakoś, o, bo tutaj będzie na pewno więcej ich. Ale spróbujmy jeszcze tutaj tak Fatek wychylił, jest idealnie jedną skrzynką za 50, więc sobie zrobimy. A potem może z Dreama. Dream też potrafi fajne rzeczy dać. No ale ten Ginoldzik, że tak to ujmę, pięknie.
Dobra, jest bot Jerry, kurwa, którego nienawidzę. Bym się nie zdziwił, jakby mnie rozwalił tutaj. Oj, dobra, bot chat. <laughs> Jednak lepszy. A... Ty, ja to wygrałem, ej, o 2 złote. <laughs> Jaki fart. Że ten Nonuar akurat tutaj tyle se pokosztował. No i też spoczko. I każdemu też fajny, fajny ten wyszedł. Nie wyszedł na jakiś zbytni minus. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze raz ze skrzynek. Tym razem weźmy sobie na przykład dwa Dreamy, no to troszeczkę mniej niż stuwa wyjdzie, ale co nam to szkodzi, nie? Na razie jest dobrze. Dwie bitwy wygraliśmy i to nawet na całkiem fajne skiny, więc zajebiście. O, mamy i bota, i jakiś koleżka tutaj do nas dołączył. Powodzonka życzę, ale chyba to dla mnie trafia. No i dla mnie. Proszę ej, kurwa, kolej, jak w ogóle to dzisiaj wchodzi? Ja ci dupia. Dobra, to zróbmy sobie teraz 4 skrzyneczki po 25 zł. Co my mamy takiego ciekawego tutaj? Za 25 równo nie mamy, ale mamy na przykład Warm Embrace'a. Możemy w sumie zrobić tak. Black Widow, War Embrace, Fusion to jest 72. No i pyka jeszcze się też zmieści. No tak w okolicach niech będzie. Proszę bardzo. I jazda. Zobaczymy, co potrafią te tańsze skrzynie, bo te droższe pokazały klasę dzisiaj. O, znowu Gonisuki do mnie dołączył. <laughs> Kolejny wpierdziel dla niego się szykuje. Nie pogardziłbym. Warm Embrace to nowa skrzyneczka limitowana, która też daje gówno. No te tańsze na razie tak, no zbyt ciekawie to nie dały. Ale Fusion już tak. No i pyka został. I raczej tą przegrałem. Wygrał Arnold. A weźmy co w takim razie, jak Fusion dał najlepiej, to spróbujmy sobie bitewkę z 4 Fusionów. No i co jeszcze potem możemy? No 10 skrzynek po dyszkę można, nie? Też ich troszeczkę jest, więc na pewno będzie spoko. Ale na razie się skupmy na tej skrzyneczce, co ją dodaliśmy, bo dała najlepiej z tamtych wszystkich, więc damy jej jeszcze szansę się pokazać bardziej. No i ona wygląda... O kuźwa, to... Ej, dobra, ta skrzynka jest mocna. Ale chyba to jest tylko jednej straty, że tylko jedyne co jest takie gówniane w tej skrzynce to właśnie ten Galil.
No i dobra, jeszcze jedno, bo musiał coś za 50 walnąć i Crasherowi nic, ale Crasherowi wpada. <clears throat> Też bardzo ładnie. Dzisiaj jakiś dobry odcinek, dobry, jakieś szczęście nas się tutaj klei. Dobra, spróbujmy zadyszkę coś zrobić. Zadyszkę mamy idealnie sporo takich skrzynek. Możemy w sumie zrobić tak. Zamiast tego możemy wziąć... No dobra, 10% Glock może wpadnie akurat. Tak. No tutaj przekroczymy, to nie chcemy przekraczać, to wolimy zrobić tak o. Jest 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dokładnie tak. Dobra, co ja kurwa liczę? Po co ja to liczę? Przecież dodałem skrzynki za dychę. No i dobra, ostatnią bitewkę, jaką sobie dzisiaj właśnie zrobimy, to taka. I myślę, że i tak jest git. Ginold Profit walnął. No dobra, Foreścik dla nas, dobry start. Mosby znowu dla nas, więc jeszcze bardziej powiększamy tą naszą przewagę. Gadżecik, nie wiem co jest w gadżeciku, ale jest ratro dla nas. Nie będę narzekał. No na razie koleżcy tutaj są rozwaleni, to nawet nie są boty. No bardzo mi przykro, ale to chyba dla mnie trafia. Kolonia? Znowu dla mnie. Ej, no dzisiaj szczęście się trzyma niesamowicie. Nie będę narzekał na to. Może pójdę, nie wiem, kurwa, totka puszczę. <laughs> No i ostatnie dwie, czy one tu mogą nam czymś zagrozić? No raczej nie, bo znowu my trafiamy. No i ostatnia Lucky Punch to już formalność, że tak to ujmę. No i kolejna bitewka trafia dla nas, także dzisiaj bardzo, bardzo zwycięsko wychodzimy. I naprawdę niektóre skrzynki się fajnie tutaj pokazały. Wy też może będziecie mieli większy wgląd na to, jakie skrzynki najfajniej dają, chociaż i tak to jest zależne od szczęścia, ale może na jakąś was bardziej nakieruję i może akurat wam tutaj coś ciekawego dropnie. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętaj właśnie, żeby używać sobie kodu promocyjnego Svert. No i do usłyszenia w następnym filmie. Siemano.